W głowach podróżników przebywających na żyznych ziemiach nazwanych później przez ludzi Fraderan zaczęły pojawiać się wątpliwości, czy pozostać w krainie małych ludzi, którzy tak serdecznie ich przyjęli, czy ruszyć dalej. Leonard Hersan, zmęczony opieszałością części drużyny, przyjął od jednego z malców propozycję poprowadzenia ekspedycji na północ, ku morzu, by stworzyć kolejny port. Wyruszyli w 10 i gnom, jak zaczęto nazywać gospodarzy. Reszta wróciła do Ventury z wieściami i propozycją osiedlenia się wśród autochtonów. 2 lata później, 8 roku Nowej Ziemi, w nowo utworzonym hrabstwie Fraderan urodziła się dziewczynka, córka kobiety rasy ludzkiej i gnoma. Opowieści z Grimewald. Odcinek 4. W walce dobra ze złem zawsze wygrywa silniejszy.
Że ktoś nas zaatakował. Uspokójcie się, Widziałem innych.
Egon! No? Chodź tu, pomożesz mi. Kiwnąłem na niego, dając do zrozumienia, że sprawa jest naprawdę pilna. Zerwał się z właściwą jego gabarytom prędkością i gracją. Czyli chwilę to trwało. A i uznanie tego wygrzebywania się z pozycji siedzącej ciężko nazwać zerwaniem, ale liczą się intencje. I w tym przypadku siła oraz gabaryty. Nieprzypadkowo wezwałem najwyższego z moich druhów, w których nadal tlił się duch drużyny. O co chodzi? Zapytał poczciwie i niewinnie, jak to on, chcąc po prostu pomóc. Nie wiedział, że odpowiedź na to pytanie wywoła lawinę konsekwencji. Podsadź mnie, muszę sięgnąć okna. Jasne. Przytaknął odruchowo i złożył dłonie. Chwilę później pojawiła się wątpliwość. Ale co chcesz zrobić? To był moment, w którym pozostałych 6 poobijanych przed chwilą gladiatorów zwróciło uwagę na ich poczynania. Jak to co? Widziałeś kiedyś walkę z innymi? Ja nie. A taka okazja jak dzisiaj może się nigdy nie powtórzyć. Ale kapitan powiedział, czy ja ci każę iść? Po prostu mnie podsadź. Powiem, że sam się wdrapałem albo no, coś wymyślę. Atencja pozostałych przerodziła się w ciekawość, a ta szybko się rozprzestrzenia i zaraża jak choroba.
A co on robi? Kapitan Jonas kazał czekać, a czeka. Wales, czekaj! Myślisz, Czy to naprawdę mogło być?
Co
Zostańmy.
Też chcę! Wales zerwał się jako pierwszy z zaciekawionych. On akurat faktycznie się zerwał, bo szybkości i zręczności nie sposób mu było odmówić. Urodzony łowca, obiecujący łucznik, niespokojna dusza. Dosyć! Huknął któryś z kąta przebieralni. Brzmiał jak strażnik, jak wódz, jak lider, który mówi co wolno, a czego nie i bez dyskusji. Słyszeliście, co powiedział kapitan? Czekać! To był rozkaz. Rozkaz jest święty. Ta, to nasz rycerz Iorweth reprezentował głos rozsądku. Bardzo głośno reprezentował. Czy mnie to obeszło? Jakoś nie bardzo. Egon chwilę postękał, napiął muskuły i dostarczył mnie w końcu na odpowiednią wysokość. Następny w kolejce do przeniesienia ustawił się Wales. Widząc, że słowa na nic się nie zdadzą, nasz ser wierność zasadom podniósł się, podbiegł do ściany i chwycił mnie za nogę. Zejdź natychmiast! Takie są rozkazy! Już ja cię! Nie skończył, bo moja noga wyślizgnęła się z jego uścisku i powędrowała w kierunku jego twarzy. Z największym możliwym do uzyskania impetem. Wystarczającym, co warto zaznaczyć. Dostał w nos i osunął się pod naporem mojej kończyny już po raz drugi tego ranka. Ha! Jeszcze raz mnie dotknij, Iorweth. To w końcu znajdę miecz, który jest naostrzony. Warknąłem, wychodząc przez okno. Będę czekał! Warknął z pozycji leżącej, co ostatnio nasz ser miał w zwyczaju. Domyślam się, odparłem. Jak już wspomniałem, mury Lavender Hall były bardzo śliskie, co uniemożliwiało wspięcie się po nich. Zasługa specjalnego kruszca z kopalni Crimea. Na szczęście istnieją drabiny, jak również istnieją stajenni, którzy widząc wymykających się kolegów, podjeżdżają po nich. Samuelu, dobrze cię widzieć. Mam sprawę. Tak właśnie wyglądasz. Jak ktoś, kto ma sprawę. W czym mogę pomóc, mój panie? Zamknij się. To powiedziawszy, wsiadłem na jego konia i złapałem go za tors. Gdzie jedziemy, wasza wielmo... Po drabinę. W związku z tym, że wszystkie schody na mur znajdowały się albo w zamkniętych, albo w strzeżonych wieżach, nie było innego sposobu. Wynieśliśmy drabinę z miejsca, na którego widok pierzchała chęć sięgnięcia pod dzban i oparliśmy ją o mur. Prawie pod same flanki. Prawie. Trzymaj mocno. Muszę się wybić z ostatniego szczebla i doskoczyć. Jak puścisz, to mogę polecieć.
Komu zapisałeś majątek, panie? Po prostu trzymaj. Wszedłem na drabinę. Kiedy stanąłem na jej szczycie, usłyszałem hałas pode mną. Odwróciłem głowę. Obok Samuela stał już Wales, gotowy do wejścia za mną. Za nim zaś zaczęła ustawiać się kolejka złożona z różnych braci, z różnych drużyn, niektórych nawet nie znałem z imienia. Zaraza ciekawości osiągnęła apogeum, a ja byłem jej ogniskiem. Spojrzałem w górę. Dobrze się wybić i dobrze chwycić. Na tym trzeba się skoncentrować. Na myślenie o konsekwencjach przyjdzie jeszcze czas. Zgiąłem nogi i wyskoczyłem. Dobrze poszło. Udało się też pewnie złapać konstrukcji. Wdrapałem się, a dodatkową nagrodę stanowiła piękna panorama. Nie czas jednak na podziwianie łąk i lasów. Trzeba dotrzeć w pobliże bramy głównej. Najlepiej zaś na wieżę przylegającą. Strażnicy zajęci, może nikogo nie ma na posterunku. Zobaczymy, jak to będzie. Marcus biegł przez mur, a rycerze, zebrani, gotowi, uzbrojeni i osiodłani, ustawili się w kolumnie. Stalowa brama powoli się unosiła. Dzwon przestał dzwonić, róg ucichł. Koniec alarmu, czas reakcji. Szczęk zablokowanych wrót był sygnałem do wyjazdu. Poniosły się okrzyki kapitana Jonasa i Ludwika von Demeres. Kiedy ruszyli, Marcus dotarł do wieży i pchnął drzwi. Szczęście go opuściło. Nawet nie drgnęły. Co gorsza, z tego miejsca nie mógł zobaczyć, co się dzieje. Ta upragniona wieża mu zasłaniała. Cofnął się o kilka metrów, wziął rozbieg i z impetem przyłożył barkiem w drewno. Jedynym skutkiem jego szarży był ból barku.
Czekaj!
Usłyszał znajomy głos. Odwrócił się i oniemiał. Wales wraz z Egonem już do niego dobiegali. Za nimi pędziło kilku innych kadetów, a po drabinie wspinali się następni. Dotarła do niego skala przedsięwzięcia, którego był prowodyrem. Postanowił jednak teraz się nad tym nie zastanawiać. Razem! 3, 2, 1, teraz! O ile smukły Wales nie zrobił większej różnicy, silny i rosły Egon owszem. Drzwi wyleciały z zawiasów i wielka trójka, która od rana zaliczała zwycięstwo za zwycięstwem, poleciała razem z nimi. Szybko się pozbierali i wbiegli po schodach na górę.
Widok, który zastali, jeszcze mocniej zapierał dech w piersiach, ale trzy podekscytowane pary oczu skupiły się na zlokalizowaniu i śledzeniu drużyny jeźdźców. Ci zaś właśnie, znalazłszy się na wolnym polu, zmienili szyk z kolumny na tyralierę. Trzech krnąbrnych i jak dotąd niepokonanych towarzyszy nie zwracało już uwagi na pojawiających się kolejnych braci, ofiar epidemii zaciekawienia. W zasięgu ich wzroku znalazł się bowiem powód całego zamieszania. Dlaczego nie można wchodzić nawet na mur, żeby zobaczyć, co jest tam? Zapytał Marcus nie 10 dni, a 7 lat temu tego samego adresata, Daniela de Wes, lorda protektora, swojego opiekuna. Książę miał wówczas 10 lat i im więcej rozumiał, czy też obserwował, tym mniej rozumiał. Bo dlaczego trzeba tu siedzieć pośród tych murów, czemu nie można zobaczyć, co jest gdzie indziej, wreszcie co tam jest? Z wiekiem podopiecznego coraz trudniej było odpowiadać lordowi na te pytania, ale i tak każde wytłumaczenie sprowadzało się do jednego słowa. Inni. Na różne sposoby opowiadał tę samą historię i stosował tę samą wymówkę, odkąd tu przyjechali 10 lat temu, aż do ostatniej rozmowy, która skończyła się tym samym zdaniem, którym kończyła się większość ich rozmów. Nie jesteś gotów. Teraz, stojąc na wieży Labender, Marcus nie tyle uznał, że jest gotów na poznanie tego, co było dotąd niedostępne, co zasilało sferę domysłów i karmiło wyobraźnię, a wręcz czuł całym ciałem i umysłem, że musi tu i teraz opuścić więzienie nieświadomości. Choćby nawet bardzo chciał, nie potrafił żałować żadnej ze swoich decyzji podjętych przez ostatnie kilkanaście minut. Miał już dosyć bycia w klatce, nawet pięknej i bezpiecznej, i pozornego dokonywania własnych wyborów. Czuł, że czas podjąć je naprawdę. Nie jutro, nie za miesiąc, nie po kolejnej rozmowie z Sir Danielem. Teraz. 10 braci dotarło do wozu, który ugrzązł w błocie na rozstaju dróg. Jedna prowadziła do Edenroot, czyli na północny wschód od Labender, druga do miasta Iverin na południe. To trakt, którym przemieszczali się głównie kupcy przywożący z południowych okolic kopalnianych kruszce, a z wyrobniczej północy ubrania, narzędzia i garnki. Tyle wiedzieli z ksiąg i map ci, którzy właśnie stali na wieży i patrzyli na widowisko. Co widzieli?
Że jeden z takich transportów stanął, konie leżały na ziemi, a trójka podróżnych siedziała nieruchomo na swoich miejscach, wykrzykując raz po raz to słowo, które wyraża najważniejsze z pragnień w sytuacji zagrożenia. W różnych konfiguracjach, ale zawsze to samo. Pomocy, pomóżcie nam, niech nam ktoś pomoże. Drużyna Zakonu Trzech Sióstr w liczbie 10 starszych braci, których nie sposób było poza Jonasem i Ludwikiem rozpoznać, zatrzymała się przy karawanie. Na pierwszym wozie, który ciągnęły konie, siedział ojciec, matka i kilkuletnia córka. Doczepionego wozu pilnował na oko dwudziestoparoletni syn kupca. Zgromadzeni na wieży nie słyszeli rozmowy kapitanów z kupiecką rodziną, ale wymowne i zamaszyste gesty ofiar mówiły jasno. Zostali ostrzelani z łuków, ich konie padły, chcą, by ich obroniono. Trzech zakonników zsiadło z wierzchowców i pomogło rodzinie. Ssadzili ich z wozów i posadzili na swoje konie. Wrócili za bramę. Pozostałych 7 otoczyło wóz i truchła koni. Zarówno skóra zwierząt, jak i drewniane środki transportu wyglądały jak jeże, które zamiast kolców miały strzały. Konie braci rżały, przerywając co chwilę niepokojącą ciszę. Ta zaś trwała sekundy, minuty. Czasem do koni dołączył ptak, szum drzewa, krowa w zakonnym gospodarstwie. Czasem natura mąciła ją, ale daleko było temu hałasowi do odgłosów bitwy lub chociaż ujawnienia się nieznanych sił. To po co to wszystko? Zapytał sam siebie Marcus i pewnie nie on jeden, bo w związku z brakiem emocji zaczęła docierać do niego i innych sunąca dotąd powoli lawina konsekwencji. Stojący za nim bracia uznali, że warto zejść i opuścić mur, zanim pojawią się wyliczenia i oskarżenia. Kto był, kto nie był, kto kogo namówił, kto się pierwszy ośmielił, a kto tylko został wepchnięty na zasadzie jak wszyscy, to wszyscy. Marcus rozumiał ich. Pierzchajcie, ja zejdę ostatni, przyłapany i przyjmę konsekwencje, bo takie są fakty. Ja postawiłem drabinę, ja wszedłem na mur, ja... Dosyć wyliczania, bo słysząc zgoła inne od dotychczasowych dźwięki, wszyscy wrócili. Każdy rozpozna świst lecącej strzały. A już świst 20 strzał naprawdę ciężko z czymś pomylić. Patrzyli na mały czarny deszcz, zastanawiając się, czy nie zakończy on akcji ratunkowej w ciągu kilku chwil. Szybko jednak dotarło do nich, że drużyna braci zakonnych z Lavender Hall tego typu działania traktuje najwyżej jako zaczepkę.
Kilkadziesiąt strzał wypuszczonych przez nieznanych sprawców skrytych pośród drzew pobliskiej kniei nie zrobiło na strażnikach żadnego wrażenia. Nie tyle wbijały się w pancerz, co po prostu odbijały się od niego jak drewniane rzutki, którymi czasami dla rozrywki rzucali do tarczy na rynku w Laborde Cent. Rycerze odstąpili od wozu i utworzyli szyk trójkątny. Kapitan Jonas na szpicy i po trzech rycerzy z każdej strony, ale w formie piramidy. Wysoko, średnio i nisko. I tak po obu stronach. Zaczęli bardzo powoli jechać w stronę lasu. Z gęstwiny wyłoniła się grupa sprawców zajścia. Świadomi nieskuteczności ostrzału uzbroili się w długie na 2 metry włócznie. Było ich około 20. Wszyscy odziani w czerń i szarość. Na głowach mieli kaptury, a ich parametry znacząco się od siebie różniły. Połowa miała niemal 2 metry wzrostu, a połowa nie sięgała nawet 1,50 m. Zupełnie jak w książkach. Jedni z podziemnych kopalni, drudzy z niezbadanych lasów. Dużo różnic, jedna nazwa. Inni. Ruszyli w, jak w końcu udało się policzyć stającym na murze, 25 na 7 zakonnych rycerzy. Krzyczeli, warczeli, łkali, przeklinali, wydobywali z siebie festiwal dźwięków świadczących o determinacji i chęci mordu. Jonas i Ludwik von Demers zsiedli z koni. Wiedzieli, że nie uda się przypuścić szarży na tym terenie i z tak niewielkim zapasem odległości. Dołączył do nich jeszcze jeden brat. Pozostali odjechali. Dwóch w prawo, dwóch w lewo. Wyglądali, jakby uciekali, ale nie trudno się domyślić, że wśród elitarnych jednostek zakonu ta opcja nigdy nie wchodzi w grę. Ser Jonas pokazał kunszt bojowy jako pierwszy. Wyciągnął swój wielki miecz i chwycił rękojeść oburącz tuż nad głową. Dzięki temu, choć odsłonięty, miał pełną widoczność i perspektywę. Ocenił co do milimetra zasięg swojego oręża. Przeciwnicy atakowali spontanicznie, ruszając dzidami losowo i na oślep. Kapitan zaś czekał na lukę między ich chaotycznymi atakami i kiedy ją znalazł, położył czterech nacierających jednym cięciem miecza. Czterech. Jednym ruchem. Na wieży, tuż za plecami Marcusa, rozległa się wrzawa. Będziemy tego żałować, ale o tym później. Teraz patrzymy, pomyślał Marcus, obserwując zdarzenia bez słowa. Czterech naraz to niesamowity wynik, ale pycha nie jest przymiotem prawdziwego rycerza.
Jonasa dopadł nagle zakapturzony, wysoki bandyta. Pojawił się znikąd i doskoczył do kapitana. Wyjął sztylet i przyłożył do jego szyi. Napastnik najwyraźniej coś mu powiedział, bo rycerz rzucił miecz na ziemię. Zaczęli cofać się w kierunku lasu. Zrobili kilkanaście kroków w tył, po czym na skraju kniei napastnik odpuścił. Schował ostrze, popchnął Ser Jonasa i wskoczył między drzewa. Ta scena tak pochłonęła Marcusa, że przestał śledzić bitwę. Co stracił? Widok zmasakrowania 10 bandytów przez 3 zakonników. Liczby ustąpiły rzemiosłu wojennemu. Rycerze utworzyli trójkąt, w którym każdy miał za zadanie pilnowanie innego obszaru. Świetnie zsynchronizowani byli jak śmiercionośna maszyna tnąca bezlitośnie kolejne grupki rzucające się na nich bez żadnego pomysłu. Kiedy ostatni inny padł, nadziawszy się na ten niepokonany trójkąt, pojawił się kolejny oddział agresorów. Ponad 20 postaci niskich i krępych z toporami w dłoni nadchodziło od strony niewielkich wzgórz przy lesie, obok drogowskazu. Ci już byli lepiej zorganizowani. Krasnoludy! Wrzasnął Ludwik von Demeres, po czym gwizdnął przeciągle. Na ten sygnał ruszyli konni. On zaś zwrócił się do współtowarzyszy. Albert! Konstantyn! Trzymamy układ! To naprawdę oni? Ci dobrzy, spokojni, udzielający dobrych rad bracia? To te zakute w zbroje metalowe monstra? Ciekawe, czy będę jeszcze w stanie popatrzeć na nich jak na niewinnych nauczycieli. Zresztą to też sprawa drugorzędna, bo oto naprawdę zaczęła się bitwa. I większość otoczyła mniejszość. Ja zaś zobaczyłem na własne oczy, kim są inni i czym jest dzikość. Nie wiedziałem, że istoty człekokształtne tak bardzo różnią się od człowieka. Żadnej moralności, pomyślunku, odruchów, nic od zwierzęta w prawie ludzkiej skórze. Jak się okazuje, różnica między nami a nimi jest ogromna. Szkoda. Miałem nadzieję, że to, co opisano w Wielkiej Wojnie, jest może nie wymysłem, ale przesadą. Niestety po tym, co dziś zobaczyłem, nie mam żadnych złudzeń. Podobnie jak nie mam wątpliwości, że Sir Daniel de Wes, mój opiekun, miał rację. Nie jestem gotów. Musiałem to zobaczyć, co dziś zobaczyłem, żeby zrozumieć. Ale chcę być gotów. Właśnie po tym, co zobaczyłem. Bardziej niż kiedykolwiek.